Cześć widzowie, witam serdecznie na moim kanale. Um, chciałam powiedzieć wam, um, w ogóle nie wiem, jak świat nie mógłby bez ludzi żyć. Otóż wiemy, że um, Ziemia jest jedyną planetą, którą mogły ludzie i zwierzęta żyć i że tam najlepszy tlen jest, który ludzie by mogły przeżyć. W tym świecie jest dużo, są drzewa, krzaki, trawa, ale drzewa są najważniejszą naturą na całej planecie. Więc nie zapomnijcie, nigdy nie wspinajcie się na drzewa, ani um, nawet gdybyście chcieli się wspiąć, to by nawet by już drzewa tak dobrze nie działały z tlenem, więc jak najbardziej można lepiej być um, ostrożnym. Um, I um, ja bym to lepiej powiedziała, żebym, um, żebyśmy dbały o naturę, bo wszyscy tutaj ludzie tak śmiecą, właśnie źle. Słuchajcie, wiem, jak wam mogę zachęcić, żebym przestać śmiecić. Słuchajcie. Wasze życie zawsze się wydaje takie fajne, że sobie śmiecicie, ale jak aż tak dużo, to um, cała może natura być um, w ogniu i już żadne ludzie nie będą już w tym świecie, bo nie będzie już tutaj natury. Więc lepiej uważajcie, co mówicie. Lepiej śmiecić? Nie. Lepiej nie śmiecić. Zrozumiano? Na pewno. To dajcie znać w komentarzach, czy mamy rację. I subskrybujcie mój kanał. No to do zobaczenia!